Siemaneczko, mordziki i wyraziki, z tej strony Rojadek. No i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie w Pokémon Trans Traukames po, T C G, Pokémon T C G Transcames Card, czyli Pokémonowa karcianka, fajna gra. Dobra, ono ma tego z tym Charizardem, tą kalię. Ja przegrałem, chyba ja nie zaczynam jako pierwszy. Ja przypuszczam. A i ja zaczynam. Zawsze pierwszy ma lepiej. No słabe karty brało, słabe, słabe, słabe. Tą, tą, tą talię nie wygrać. Ale muszę na początku ją wystawić. Donę. Dobra. Co to ma ona? Fonitę? Fonitę? Ponitę? I sobie ewoluuje do Ponitę. Dobiera sobie dwie karty, jak ma szczęście. No i miał szczęście, chyba dobiera sobie Charizarda, mi się wydaje. No, Charizarda dobiera, czy nie, nie dobiera Charizarda? Czy na to Ponitę ewolucja? Na Charizarda. Charmandera. Dobra, ja zaczynam, tak? No cóż, muszę chyba energię dobrać. Yy, to nie, to dodamy. Zamiana kart. No i lepiej, dużo lepiej teraz wygląda sprawa. My sobie psychicznym atakiem zaatakujemy. Osłabimy go, uśpimy go. No i dobrze, on sobie, aha, ewoluowo. Jak sobie ewoluuje, to sobie też odnawia atak, odnawia e, efekty. Ponita, Repeater. O, zadał mi obrażenia. Straciłem jedną z najlepszych kart. Jedną z lepszych kart straciłem. Ale jeszcze możemy wygrać, jeszcze możemy wygrać. Wybieramy sobie trzy karty. Uuu. No dobra. Tego nekromanta wrzucamy sobie i dobieramy sobie trzy kartochy z bestem. Czyli dobieramy sobie... A, jedną dobieramy sobie, myślałem, że trzy. To sobie tą dobierzemy. Czemu nie? Czemu nie? <clears throat> Ale dziwne, że ma tylko jedną kartę. Nie ma w, w opozycji żadnej kart.
On mi, on mi za... Aha, aha, zmienia sobie karty, dobra. Dobra, zmienię sobie karty. A to po kobieta jest, Am... Z, Zel, Z, Z, Azel. Amzazel. Zazel, Zazel. Kurczę, Zazel to chyba chłop. Stówę bije. Nie słaba. Energia jest. Dobra. Wybieramy sobie trzy. Dwie. Tą i... Nie tą, tylko tą drugą. Tą. I Don. Szkoda, że mam tylko jedną kartę Inkana. Hop. Hop. Chociaż hop, że nie ma energii. To jest kopu. No cóż. Musimy oddać tę turę. Dobra, tego. Fletkę. Fletka jest dobra, bo mam ewolucję do fletki. Ponita mnie rozwali. On, on ma już ewolucję do Charmandera. Charmandera. Ale to już mało kart ma. Za stówę. My sobie tego wystawiamy wystawiamy ta, Taurosa. Ewolucja. Dobra, tutaj ewolucję tego. Pewnie będziemy ulepszać tą kartę. Uuu, dobra, dobra, dobra. Teraz dobrze mi poszło. Teraz to możemy wygrać. Chodzi jedna karta, to, to jest dobrze. No fretki. Dobra, jest dobrze. sto sześćdziesiąt i sto i dziesięć, i dziesięć życi dla mnie chodzi. To ja mi tego, tego skasuję. Chyba że ma wrócić do... O, dobiera sobie trzy karty. Dobra. O panie, o panie. Dziwne, że, że mnie ewoluował. Dobra, tak. Jeszcze do nekromantii.
Dobra. I teraz będziemy koksiarz, i teraz wygramy stówę. Dobieram sobie trzy karty, to, to, to może tego, fletkę i typ null. Typ null. Typ null. Dobra, jak tak, jak tak to za, za sześćdziesiąt zabijemy go. Te, tą kartę już do stracenia jest. Ta karta. No dobra. Jeśli długo to będzie trwało. Myślę, że dwadzieścia albo piętnaście minut odcinka będzie dobrze. Dobrałem sobie kartę, mam nadzieję, że liczy na szczęście. No i miał to po, po pół. Charizard oczywiście, a jakże. A jakże Charizarda sobie dobierze. Dobra, będziemy bił po stówie. Nie? Ej, czemu żeby nie ewoluował Charizarda? Czemu żeby nie ewoluował Charizarda, jak, jak miał już dziwny gościu? Przecież ja tylko Charizarda jakoś biję teraz. Z łatwością, bo to ma dziewięćdziesiąt, ale biję po, po sto. Po dziewięćdziesiąt. Dobieramy sobie karty. Aby energia była. No i super. Do nekromanty. Już, już, już po nim, bo nie ewoluował sobie Charizarda. I teraz yy, zabijemy go. Zgon, kill. Czemu sobie nie ewoluował Charizarda, jak miał Charizarda do ewolucji? Pewnie nie wymyślał chłop, chłop, chłop czy kobieta. Czy paninka. Dobra, to jeszcze jednego nekromanta zrobimy sobie. Panie. Już po nim jest. Nie pomyślał chłop. Sobie, no, teraz by składał. Zamienia sobie naprawdę. Ale ja sobie nie zamieniam, no tak. Ach, nie pomyślunku, gościu. Nie pomyślunku. No. Do, do turę.
No bo to trzeba było tego. Atakujemy, bo dziewięćdziesiąt Wiktorii wygrana. Pierwsza wygrana dnia. Pierwsza wygrana dnia. Może jeszcze raz zagramy? O, ticket! Super. No tickety zbieram. Tickety też zbieram, super. trzydziesty poziom expa. pięćdziesiąt punkciorów. No i super. trzydzieści osiem punkciorów mam energii. To jeszcze raz sobie zagramy, czemu nie? Czemu nie? I z jakim gościem pewnie... Uuu, roślinny. Nie znam detali, nie znam. Ale myślę, że będzie dobrze. Ja zaczynam, wygrywam czy przegrywam? Wygrywam. To ja zaczynam, czemu nie? No lepszy niż na początku. To będzie trudny pojedynek. Lepsze karty niż na początku. Don. I tego, tego Inkona wystawimy sobie. Uuu, nie ma kart żadnych. Dobra. Taki ma karty, dobrze. No to sobie dobieraj karty. No dobieraj sobie, no. To jest kobietka gra. Sparka Aero. Sparka Aero. To jest kobietka gra. Dobra. Jest, dobieram kartę jedną. Don. Nekromantem, panie. Dobra. Sobie użyjemy. Dobierzemy sobie ewolucję do niego. Donkana Malara, Malamar. Tak. I chyba mi się wy... Nie, jeszcze nie mogę atakować, dobra. Jeszcze nie mogę atakować. No szkoda. Bo ja pierwszy zaczynam. A pierwszy, kto zaczyna, to nie atakuje. Ma taką przewagę.
Co? Po dziesięć? Dobra. Nie do niego, tylko do niego. Dobra. Ewolucja. Dobierzemy sobie energię jeszcze z talii, z deka. Jedną. I myślę, że jeszcze trzy karty. A, w sumie to, to jeszcze dodajemy. Tom. I tom. Mm. No i super karty z tymi wyskoczyły. Okej. Jeszcze, jeszcze dobierzemy sobie kartę. Czy zaatakujemy? Nie wiem. Zaatakujemy chyba. Niech on mi tą kartę rozwali teraz. Ja bym chętnie, żeby mi rozwalił tą kartę. Ewolucję ma. Będzie trudny pojedynek. Panie. Trudny będzie po... Co? Po ile? Po ile? dwa, trzy? dwa, trzy, zero? Uuu, no super. Tylko skopuj, że nie ma energii. To sobie deka zmienimy. Dobra, energię do niego. Dobra. Jeden energia jest w deku. I zaatakujemy po stówie. Po stówie. Sto! Stuwa i po nim. Dobra. No, niezła karta mi się dobrała. To jest remis, tak? Tylko ja, ja mam większe szanse, bo mam cztery, cztery energii w, z tego. Z deka. cztery energii mam. A takie coś. Wystawię sobie karty trzy, cztery, trzy. To po prostu go zaatakujemy. Gość! Nie ma ze mną szans. Dobierzemy sobie jeszcze kartę. Nice. No i teraz jaką gościło wystawię kartę? No jaką, jaką, jaką? Jestem ciekawy.
Jestem dosłownie ciekawy, jaką kartę wystawisz. Coś się długo zastanawia. Chyba się podda. A nie, lagi mam takie. Ewolucję! I kolejna ewolucja, a chyba nie ma, a nie, ma energię. Siedem kart rzędu. Dobra. <clears throat> Jeszcze niego ma ewolucję, panie. Co tu robi? Teraz się przekokrzałaś. Co ona robi właściwie? Sposztuję, dam radę gubić? Dam radę. Po stówie. Dobra. Bierzemy sobie kartę. Energia, spoko. Jeszcze tak ulepszyła, panie. Libolal. Po stówie bije, po sto osiemdziesiąt. Hop. Dobra. Ale wybieramy sobie kartę. Przydałaby się ta karta. No, by się przydała. Ale nie możemy dobrać sobie tą kartę. To musimy chyba Taurosy powystawiać. Definitywnie. Ulepszę Taurosy troszkę. Energię do Taurosa. Hop. Trzy energie mam do dyspozycji jeszcze. I jeszcze zrobię tak. I do new. Typ new. Do new. Rekrutuję go, bo sobie dam radę. Nie dam rady po sobie. Po sobie nie daliśmy rady. Jeszcze ma obliczone statystyki. Tu. sto osiemdziesiąt bije. Sobie przekoksiarzył tę kartę. Teraz jak go zbije, to najsilniejszą kartę, to już przegra. Definitywnie tak, przegra. O, już po nim będzie.
Ma ile? sto pięćdziesiąt życia? sto dziewięćdziesiąt? sto dziewięćdziesiąt życia. A co? To miturę? Co jest z tym gościem nie tak? Wiktory! Chyba, chyba, chyba miał laga tego internetu. Druga wygrana dnia. No i super. Nagroda. Eee, pieniążki. Pieniążki, nie wiem. Pieniążki jak tego. No, mo mogą być pieniążki, ale ja już mam dosyć dużo, dużo tych pieniążków. Okej, pięćdziesiąt. Skrzynka. sto pięćdziesiąt osiem. Dobra, myślę, że mogę się teraz wam pożegnać. Żegnam was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Czyli jutro w niedzielę. Pa. Do zobaczenia.